No dobra, ruszamy. Jedziemy. Ja, Kowal i Dominika w trójkę sobie razem jedziemy, bo ja z Dominiką mamy sto dwadzieścia pięć pojemność, Kowal ma sześćset pięćdziesiąt, tak więc pomału, a do celu. A więc zaczynają się pomału takie fajne zakręty. To, co my motocykliści lubimy najbardziej. Jedziemy cały czas drogą trzydzieści sześć. Nie chcę innej trasy, bo ma być dobrze, bezpiecznie i przyjemnie. Tutaj widać ładny kościół. To jest zabytkowy. <clears throat> Patrzcie to. Ale baja. Tam jeziorko. Ładne. No powiem wam, że tereny fajne już się zaczynają. Ale to jest dopiero przedsmak tego, co będziemy mieli tam na miejscu. Tak mi się wydaje przynajmniej. Normalnie powiem tak. Jeden z, jeden z osób z grupy, tylko teraz nie pamiętam której, czy Motopasja, zadał mi pytanie, jaką prędkością, jaką prędkość rozwija moje Varadero z sakwami. To już odpowiadam. Ja kupiłem je w tamtym roku i nie, wy, nie wykorzystałem ich, ale teraz mam je przy sobie i spakowałem się zajebiście, bo są pojemne. A prędkość, jaką osiągam na Varadero teraz z załadunkiem, to mam tak sto dziesięć, sto piętnaście, bez lekka, bez żadnych oporów. No i sto dwadzieścia poszedł, nie? A że jestem sam w szoku, nie? Że z ładunkiem y, on tak potrafi, nie? No i tak chciałem powiedzieć. Baja.
Przejechaliśmy, a będziemy, zobaczymy czołga. Czołgu, czołg, czołga. Będziemy zwiedzić czołg.
Za sto pięćdziesiąt metrów skręć w prawo. Za sześćset metrów skręć w prawo.
O.
No definitywnie mam za głośny wydech, kurwa. <laughs>
No słychać cię było, jak stałeś na światło. Ja tak mówię, przepraszam, poszedłem sobie zdjęcie zrobić, mówię, jedzie. Nasi jadą. No to też miałem Dominatora, ale tego krótkiego to w Ninja jeszcze.
No.
To już w ogóle tam darło mordę, że ja pierdolę.
A nie był taki, nie? Chyba tak. <laughs> A co ty? Ty nie siadaj na gwoździu.
Kieruj się na południe.
O nie.
Następnie skręć w prawo.
Nie krzycz, nie krzycz. No dobra. Mieliśmy mały postój. Zwiedziliśmy czołga.
Chodzę dalej ustawioną trasę, bo mi teraz pokazuje, że pięć minut do czegoś tam.
I będziemy jechać dalej. Chwilę dupki odsapnęły. Śmigamy.
No, staliśmy pod toaletą, się zastanawialiśmy, gdzie
Tak, <laughs> dokładnie.
Możesz jechać pierwszy.
No dobrze. To ja mam jechać pierwszy? Pierwszy? Dobra. To ja te pierwszy.
Skręć w lewo. Następnie skręć ostro w prawo. Skręć ostro w prawo. Następnie skręć w lewo.
W którą stronę pokazuję? W lewo? No, w lewo, dobrze. Tu? A nie, dobrze, tu.
Skręć w lewo.